Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział czwarty, z wersety dwudziestego czwartego do trzydziestego czytamy jeden zdań Jezusa, który na pewno, kiedy On to mówił, bolało w sercu, bo On wrócił do Nazaretu, do własnego domu, ale mówił, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. I na końcu tej Ewangelii też trudne dla nas takie słowa, pojąć znaczenie tej słowa. Na te słowa wszyscy w, w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwiską górę, aby go strącić. Więc absolutnie nie chcieli słyszeć słowa Jezusa, chociaż On był ich Mesjaszem, który czekali, bo On był dla nich zaznany, bo to syn Józefa. Jest piękna, krótka medytacja w Oremus na dzisiejszej Ewangelii i mówi: otrzymaliśmy łaskę wiary i powołanie do Kościoła, nie dla samego tylko zbawienie własnej duszy, ale wobec świata świadczyć o świętości Boga, przedłużać w świecie misję Chrystusa. Więc pytanie, które dzisiaj polecam wam, może być, bo wiemy, że w pracy, w szkole, w uniwersytecie nie jest tak łatwo <clears throat> mówić jasne o Bogu, o Jezusie, znajomymi. Ale więc pytanie jest kolejne. Staram się czasu do czasu w taki delikatny sposób, ale spokojny sposób z nieznajomymi mówić o Bogu. Bo też widzimy, jak wiele razy Pan Jezus nie, nie tylko chodził przez Galileę czy w Jerozolimie, ale też do terenu pogański. Więc to, to też jest dla nas wezwanie. Ja jestem ewangelizatorem wśród nieznajomymi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.